Podążając za ideą Zero Waste, staramy się, aby wszelkiego rodzaju warzywa i owoce w naszej lodówce marnowały się w jak najmniejszym odsetku. Pamiętajmy o tym, że krzywa marchewka, nie do końca idealny w kształcie burak czy banany, na których skórce widać już oznaki dojrzewania, są także produktami pełnowartościowymi, których spożycie w naszej diecie jest nadal bezpieczne. I jak najbardziej takie produkty również możemy i powinniśmy spożywać. Podążając za ideą, za ideą ocalania owoców i warzyw, które nie do końca są idealne w swojej, swojej formie, w swoim wyglądzie, pamiętajmy, że owoce i warzywa możemy wykorzystywać w bardzo wielu opcjach, formach spożycia i dzięki temu również te owoce i warzywa, których nie do końca całe, całe porcje możemy zużyć, mogą być przetworzone na wszelkiego rodzaju, na przykład musy, sorbety czy dżemy, ale także możemy owoce i warzywa miksować w dowolnej kombinacji w wszelkiego rodzaju koktajlach, gdzie dzięki temu, że miksujemy całe owoce, jednocześnie na przykład zwiększamy, zwiększamy podaż błonnika pokarmowego z takim posiłkiem. Owoce, warzywa możemy przetwarzać również w, na wszelkiego rodzaju pire, zupy, zupy krem, jeżeli mamy do czynienia z warzywami już nie pierwszej świeżości, ale nadal bezpiecznymi do, do spożycia. I bardzo dobrym sposobem wykorzystywania sezonowych warzyw i owoców jest ich mrożenie. W pełnym sezonie, kiedy mamy ich największą dostępność i również przeciwdziałając marnowaniu nadmiernej ilości, możemy zachować sobie takie produkty z pełną wartością odżywczą, z zachowanym, z zachowanymi wartościami i witamin, składników mineralnych na okres na przykład jesienno-zimowy. Pamiętamy, że w każdym posiłku powinniśmy spożywać um, odpowiednie ilości warzyw i owoców, e, dlatego też surówki, sałatki, wszelkiego rodzaju, rodzaju dodatki do kanapek powinny znaleźć się e, zarówno w śniadaniu, w drugim śniadaniu czy w posiłku e, obiadowym pod różną postacią, w zależności od tego, jaki danego dnia e, planujemy posiłek. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.